Widzowie, dalej wam powiem, bo mi przerwało, że ja nie będę nagrywać, ale pooglądajcie sobie moje stare filmiki. No, ten pierwszy na moim kanale to jest Ultra Śmieszny, tak sobie polecam go oglądać. I w takim razie wiecie co. Polecam wam moje wszystkie stare filmiki oglądać. I zostawiajcie łapę do góry, ciągnijcie dzwoneczkiem i subskrybujcie mnie, bo chcę to iść do milionów. No i tyle. No i bye bye, widzowie. Na razie robię sobie przerwę od YouTube i od nagrywania. Ale pewnie tu w następne wakacje tak samo będzie. Także nie wiadomo jeszcze, czy będę mogła nagrywać filmiki jeszcze też. Ale weźcie, piszcie mi komentarze, czy mam znów nagrać Bena, bo dawno nie było Bena. Albo tamte stare filmiki, czy mam nagrać. Bo wiecie co, mam chcę nagrać, a czy chcecie te takie inne filmiki? Jak znacie jakąś grę, to której można nagrywać, to piszcie mi w komentarzach i piszcie mi w komentarzach, jaką grę mam teraz nagrać z mojego kanału. Czy Ben, czy to, no, jakąkolwiek, które z mojego kanału, albo taką, na której się nagrywa.